Welcome to Battle Training. Here you will learn to control your tank and destroy enemy vehicles.
O, myślałem, że wstęp będzie trochę dłuższy. Hello ladies and gentlemen, tu Charli with an Eye i zapraszam na mały komentarz co do tutoriala, który wypuścił właśnie Wargaming razem z patchem 8.4. Zobaczymy, no teraz tutaj chyba też będzie jakiś komentarz na początku.
Point the camera at the military vehicle next to your tank. Move the mouse left and right. The turret follows the camera as you move it.
Czyli dostajemy na początku pierwsze wskazówki co do poruszania się naszym czołgiem. No, myślę, że to jest bardzo początkujący poradnik. Przynajmniej ta pierwsza faza. Zobaczymy tutaj, poruszymy naszą myszką, żeby zobaczyć tutaj
Point the camera at the ambulance next to your tank.
na ten jeep, na tego jeepa, a teraz na ambulance.
Move to the designated location.
Ok, teraz dostajemy już wiadomość o podstawowych kontrolach w World of Tanks, czyli poruszanie się wsadem. Oczywiście jest tutaj jakby inaczej rosyjska produkcja T-34-85. Jeszcze z ciekawostek na sam początek, bo część graczy pewnie tego nie wie. Nie wiem, czy tutaj można pingać na mapie. Z podstawowych rzeczy, które też się przydadzą, jest przede wszystkim klawisz Ctrl. Ctrl tutaj pokazuje nam, możemy sobie wtedy myszką latać po całym ekranie. Kiedy najedziemy nasz pocisk, trzymając dalej Ctrl, otrzymamy wiadomość o pociskach, jakie mamy załadowane. Tutaj widzicie penetracja 120, średni damage 160. I trzymając Ctrl możemy pingać na mapie. Zwykle jest to uwaga na klawisz, czy tam na pozycję C4, A5, nie wiem, teraz tak sobie klikam. Zwykle jest to bardzo przydatne w rozstawianiu na klanówkach, na kompaniach, czy nie wiem, CW, ESL. Bardzo przydatna funkcja, ale także i na randomach, jeżeli potrzebujemy jakiegoś wsparcia, widzimy jakiś atak, czasami warto pingnąć właśnie naszym towarzyszom, czy artylerii na przykład. Uwaga, wyspotowaliśmy artylerię na B8. Okej, jedziemy dalej naszym rosyjskim czołgiem. Zachęcają nas twórcy do jeżdżenia rosyjską linią. Bardzo przyjemna w odbiorze jest.
Move along the road. Take care not to damage buildings or vehicles.
Okej, mamy dojechać do następnego celu. Mamy nie zniszczyć nic tutaj po drodze, więc przejedziemy sobie nieszablonowo tutaj poza drogą. Wymijamy wszystkie beczki dookoła i zmierzamy do kolejnego punktu.
Jest.
Congratulations, you've learned to control your tank.
Udało się.
Move to the firing position. It is marked on the mini-map in the bottom right corner of the screen. When crossing the swamp, note that difficult terrain reduces vehicle speed and maneuverability.
Teraz tak, musimy przejechać do następnego punktu na mapie. Dostajemy bardzo ważną informację o Ground Resistance, czyli ogólnie o terenie, jakim się poruszamy. Jak widzicie, tutaj mamy szutrową drogę, czołg jeździ całkiem szybko, całkiem szybko się obraca. Będziemy przejeżdżać teraz przez bagno tutaj na mapie zaznaczone na, no nie wiem, teraz jest zbugowana ta minimapa i nie widzę dokładnie koordynatów, ale mniej więcej tam, gdzie wam pingnąłem. Jeszcze coś ciekawego o klawiszu Ctrl. Jeżeli mielibyśmy tutaj 15 czołgów z naszej strony i 15 czołgów po drugiej stronie, można z naszej drużyny reportować graczy. Tutaj bodajże naciska się na jakiegoś gracza, klika się klawisz, lewy klawisz myszy chyba? Przycisk myszy, przepraszam. I mamy do wyboru chyba tam 5 czy 6 reportów, które możemy zgłosić gracza. Za które możemy zgłosić gracza. Będzie to, nie wiem, awkowanie, czyli niebranie aktywnego udziału w bitwie, wypychanie, team killing, czy różne takie inne rzeczy. A jeżeli najedziemy sobie kontrolem na tutaj tą stronę, no to nawet może wam to pokażę później, żeby to było widać. Mam nadzieję, że będzie na minimapie. Tutaj przejeżdżamy przez bagno, zobaczcie, jak nasz czołg tragicznie skręca. To jest naprawdę ciężki teren. Też trzeba o tym pamiętać, gdzie się jeździ, ale to już myślę wprawa na każdej mapie zupełnie inaczej to wygląda. Pierwszy przeciwnik PZ3, Tier 4, z którego wam robiłem poradnik na moim kanale. Dojeżdżamy do celu.
Destroy the enemy vehicle. For better accuracy, wait for the aiming circle to shrink. Wait for the gun to reload before firing again.
Mamy zniszczyć cel. Teraz jeszcze...
Use the mouse to aim your gun at the enemy. When you aim directly at the enemy vehicle, it is outlined in red.
A tak, dostajemy tutaj informację, że jeżeli mierzymy na czołg, to on zostaje podświetlony na czerwono. No jeszcze z ciekawych informacji a propos właśnie tego zmniejszania się celownika. Warto czasami właśnie przed celowaniem przeciwnika, jakbyśmy mieli tutaj jakąś zasłonę, to bym wam może to lepiej pokazał. Zwykle załóżmy, że strzelimy do niego gdzieś stąd.
Zniszczymy tutaj znak. Wyjeżdżamy. Strzelamy do niego. I teraz przed przeładowaniem powinniśmy wyjechać, żeby nasz celownik zaczął się zmniejszać w trakcie, jak przeładowujemy. Wtedy strzelamy, jak już będziemy mieli wycelowane, i uciekamy znowu. I szybciutko teraz się spóźniłem. Zniszczyliśmy cel.
Congratulations, you've destroyed your first enemy. Move to the firing position.
Jest! Udało się.
It is marked on the minimap in the bottom right corner of the screen.
Jak dostajemy informację o minimapie, naprawdę minimapa to jest kluczowa rzecz w tej grze, trzeba zawsze na nią patrzeć. Okej, jedziemy. Dostaniemy może, przynajmniej taką mam nadzieję, jakiś potężniejszy cel. No to już jest Tiger 2, dwa tiery wyżej od nas. No więc ciekawe, co tutaj nam podwiedzą twórcy o tym.
Destroy the enemy vehicle.
Mamy go zniszczyć?
Before you fire, wait for the aiming circle to snap onto the target.
Ale od przodu z tej pozycji to będzie raczej ciężko. Nie wiem, no to strzelamy. A, odbicie. Nie wiem, ile on tam ma pancerza, ale raczej dużo.
Move to a better firing position.
Nie udało się.
It is always harder to penetrate frontal armor.
O, i to jest dobra porada. Mamy trudności z przebiciem przedniego pancerza, który zwykle na czołgach jest lepszy. No, dostaliśmy rozkaz, żeby pojechać sobie dookoła tego czołgu, który jak widać chyba jest awkujący i można by go zreportować. Czy ja go mogę podświetlić? Nie. Aha, widzicie, działa. Tylko że te czołgi są ukryte. <laughs> To jeszcze zanim przejdę do flankowania, zobaczcie sobie na minimapie. Jeżeli trzymam dalej klawisz Ctrl i najeżdżam sobie tutaj, są ukryte te czołgi przeciwnika. Ale jest to gdzieś pewnie wyspecjalizowany na tej mapce Tiger drugi. I widzicie, jak sobie najeżdżam na ten czołg. On podświetla się na minimapie teraz na kwadracie C8. Tak, jeżeli nie widzimy jakiegoś czołgu, bo jest na drugim końcu mapy, możemy mniej więcej wiedzieć, co tam jedzie. Bo po liście sobie sprawdzimy, o, na przykład Maus jedzie, widzimy jakiś ciężki czołg, który jedzie do miasta. To co to może być? Czego możemy się tam spodziewać? No to widzimy, o, jest Maus, na przykład się podświetla. No tutaj Tiger drugi. Wracając do flankowania. Tak, boczny pancerz jest zawsze cieńszy od przedniego, a tylny to już w ogóle. Więc spróbujemy tutaj z boku. Mamy lepszą pozycję.
Destroy the enemy vehicle. Aim at the sides and rear. These are the weaker parts of any vehicle.
Tak jest, szkoda, że tutaj jeszcze nas nie uczą tego, jak ustawiać się pod strzały przeciwnika, ale może do tego dojdziemy później. Może go zblowupujemy, to by było ciekawe. Tutaj z tyłu wieży Tiger drugi ma Amoraka.
Enable auto aim. To avoid being an easy target, in a real battle you'll have to keep moving. Enable auto aim for easier aiming on the move.
I teraz tak, twórcy tutaj nam radzą, żeby korzystać z auto-aima.
Szczerze nie polecam wam tego i zaraz sprawdzimy dlaczego. Mam nadzieję, że się odbije.
Destroy the enemy vehicle while you're on the move. You don't need to take aim now. Auto-aim will do the job for you.
Widzicie, jak korzystam z auto-aimu, naprawdę czasami ciężko jest trafić, szczególnie na dalekie odległości. No dobra, teraz się przebiłem. Ale spróbujemy może trochę pod innym kątem i bardziej wyboisty teren. Jakoś tak. No, teraz się odbijam. A jeżeli nie używam auto-aima, będę mógł sobie wycelować tam, gdzie chcę. Ja celowałem w gąsienicę, może mi nie wyszło. Ale nawet przy górkach czy jakichś właśnie różnicach terenowych, to działo nie poleci nam w kosmos, bo będziemy celowali w niższe części czołgu i tam, gdzie chcemy. Auto-aim jest dobry tylko przy polowaniu, nie wiem, 1 na 1 scout, gdzie faktycznie T-52 goni drugą T-52 albo V goni jakiegoś innego scouta. Wtedy się to przydaje. Jest! Udało się.
Good job. You have destroyed a heavily armored enemy vehicle. Move to the marked position and detect the enemy. Find and destroy the last enemy tank. You can only detect enemy vehicles within your view range.
Okej, to dobra, zanim pojedziemy do naszego ostatniego celu, jeszcze coś o ustawianiu, bo myślę, że tego zabrakło w tym poradniku. Jakby strzelał do nas jakiś słabszy cel, ale pewnie no ciężko to zrobić na serwerze, pomówimy trochę o kątowaniu. Zwykle najlepszym sposobem na kątowanie się, chociaż może pojedziemy dalej, to wtedy udostępnią mi sniper mode i będę mógł trochę dalej oddalić celownik. Że przejedziemy się tutaj i posłuchamy, co nam mają do powiedzenia, a ja wrócę do mojego komentarza, jak będę miał więcej możliwości.
Hide in the bushes to conceal your position. Use bushes and foliage to make your tank harder to detect. Note that stationary vehicles are less visible.
O krzaczkach też wspomnimy.
Use sniper mode to aim at long-range targets.
Jest.
Destroy the enemy vehicle. To hit a moving target at long range, aim at the front or ahead of the enemy tank.
Okej, teraz mamy <laughs> dostęp do sniper moda i do oddalenia na kamera zoom modzie, więc jest to przydatne w tłumaczeniu właśnie ustawiania się kątowania czołgiem. Będę mógł wam to lepiej pokazać. O, i w końcu mamy sniper moda, to się przydaje. Aktywowany jest dzięki klawiszowi Shift. Teraz jak najlepiej ustawiać się do wroga? Przede wszystkim pod kątem. Jeżeli jego działo celuje teraz na nas, im większy kąt jego strzału, myślę, że teraz jakby w nas strzelił, to by się odbił. Teraz na pewno by się odbił. Dlatego zawsze musimy pamiętać o tym, że kątowanie daje nam więcej efektywnego pancerza. Ale już są akurat sama matematyka tutaj wchodzi w grę.
I przede wszystkim no, też trochę szczęścia, zależy od właśnie penetracji wylosowanej akurat przy danym strzale. Stąd wzięła się też także idea side scrapingu. Przejdziemy sobie <laughs> odrobinę dalej jeszcze za tą skałę i pokażę wam, jak tutaj robić side scraping. No, będzie trochę ciężko, bo też akurat źle jest ustawiony ten kamień, ale powiedzmy, że to jest równy teren. Jeżeli ten czołg, który stoi tam, byłby żywy i zaczął do nas strzelać, byśmy się ustawiali tak i wyjeżdżali tylko odrobinę boczkiem. Mniej więcej tak, teraz by mógł do nas strzelić, załóżmy. Wystawiamy tylko odrobinę boku pod kątem, który nie jest łatwy do przebicia, bo to jest już faktycznie kąt powyżej 75 stopni. Dlatego te pociski praktycznie zawsze będą rykoszetować albo będą wchłaniane w gąsienicę bez żadnego obrażenia na nasze konto. Jeżeli przeciwnik strzeli, zdejmie nam nawet tą gąsienicę, będziemy mieli szybką naprawę, no zdążymy się naprawić, wyjechać i strzelić do tego czołgu, no gdyby tutaj teraz nie było tej górki. I znowu się schować i znowu kusić go naszą gąsienicą tutaj w bok, żeby do nas strzelał. Okej, myślę, że <laughs> możemy przejść w końcu do ostatniej części, bo i tak już tutaj chyba zajmuje dużo czasu na serwerze. Zostało mi tylko 6 minut gadania. Przejedziemy sobie do krzaczka i powiem wam jeszcze o spotowaniu. Czołg przeciwnika możemy wyspotować maksymalnie w odległości 445 metrów. Jak widzicie, w celowniku Jimbo mamy tutaj dalmierz, tutaj w górnej części jest to 251 metrów, akurat dla tej pantery, która sobie tam jeździ. Im lepszy view range, czyli zasięg widzenia, tym łatwiej spotujemy cele. No i jeżeli przekracza naszą granicę, po prostu go nie wyspotujemy. Jeżeli przekracza 445 metrów, a na Pattonie 10-tierowym amerykańskim czołgu medium ten zasięg widzenia wynosi grubo ponad 500 metrów, bo te efekty się dodają. Po prostu on bardzo łatwo spotuje cele, które są oddalone właśnie o te 445 metrów. Jeżeli coś będzie na 446 metrze, tego po prostu nie wyspotuje, bo serwer tego nie zakłada.
Teraz tylko jeszcze o kamuflażu, bo tutaj radzą nam właśnie, żeby wjechać w ten krzaczek, żeby nasz czołg nie był łatwo zespotowany. Mamy tutaj schować się w tym krzaku i strzelać do pantery, która tam sobie jeździ. Coś o krzaku? Krzaczek widzicie, jak podjeżdżamy i oddalamy się od niego, staje się przeźroczysty lub też nie. Teraz tak, jest różnica pomiędzy strzelaniem właśnie za takim krzakiem, który jest przeźroczysty, a takim strzelaniem, kiedy jest pełny. Tak, jeżeli właśnie widzimy cały jego obrys i całą zieloność. Teraz jeżeli stoimy tak do celu, widzicie, mam problemy ze spotowaniem tej pantery, bo mam karę właśnie przez ten krzak, który mi zasłania do spotowania. Jeżeli podjadę do tego krzaczka, to spokojnie wyspotuję tą panterę, bo krzak jest teraz przeźroczysty i nie mam żadnej kary właśnie do spotowania czołgu przeciwnika. Dylemat jest taki, czy strzelać, czy się chować. Bo jeżeli teraz strzelimy do pantery, ona będzie miała łatwiejszą okazję do zespotowania nas, bo ten krzak właśnie nie daje nam pełnego kamuflażu. Pełny kamuflaż dostajemy tylko wtedy, kiedy ten krzak wygląda mniej więcej w ten sposób. To jest serwerowo chyba 15 metrów od krzaka. Wtedy dostajemy największy bonus i nie dostajemy kary przy strzale. Okej, dobra, będziemy powoli kończyć, więc podjeżdżamy i spróbujemy zdjąć tą panterę. Tak jak widzicie, czy ja mogę ją? Znowu ją podświetlam. Tutaj Ctrl i najeżdżamy sobie na ten czołg, którego tutaj nie widać. Zwykle na liście będziecie to widzieć. Okej, spróbujemy ją przebić. Od boku jest piękne celowanie tutaj przed czołg. Ona sobie tutaj będzie jeździć. Mi zostały tylko 2 minuty, więc się muszę streszczać. Więc dostaję od boku raz, dwa. I strzelamy przed czołg, bo jest to cel ruchomy. Pięknie, pantera zdjęta.
Congratulations, you have learned to conceal your position and fire at long-range targets. Training completed successfully.
Dziękuję bardzo. Training completed. Także widzicie, tutaj nie dostałem nic akurat za ten tutorial. Zwykle, bo przechodziłem to już raz, zwykle dostaje się 6000 kredytów i 300 wolnego expa na wasze konto, więc radzę mimo wszystko to przejść, nawet jeżeli jesteście doświadczonym graczem. Myślę, że jest to dobra inicjatywa. Wargaming zauważyło, że z coraz większą ilością graczy poziom zaczął drastycznie spadać, szczególnie w weekendy. Razy 5 expa czy razy 3 załoga. Po prostu gra się staje Tak masakrycznie niegrywalna, że czasami też sobie odpuszczam i widzę, że na przykład taki weekend przyniesie tylko i wyłącznie spadek statystyk. Myślę, że dobrą odskocznią jednak mimo wszystko są klany, plutony, są to zgranie, komunikator głosowy, 2, 3 działa w plutonie. To naprawdę może zmienić rozgrywkę, nie wspominając już o kompaniach, gdzie liczą się przede wszystkim taktyki, też umiejętności graczy, ale taktyki głównie i ta gra zupełnie nabiera innego koloru wtedy. Właśnie jak dla mnie ESL i Clan Warsy przywróciły wiarę w tą grę, że coś jeszcze się da przyjemnie pograć razem w dobrej atmosferze. Mam nadzieję, że niedługo pojawią się jakieś nowe poradniki. Chętnie zobaczyłbym coś nowego o na przykład artylerii albo ciężkich czołgach. Coś, co dopowiedziałem wam dzisiaj a propos właśnie tego spotowania, kamuflowania się, czy kątowania do strzału innych czołgów, czy też, nie wiem, wyjeżdżania. Nie wiem, może coś ode mnie zobaczycie jeszcze w niedalekiej przyszłości. Na razie się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się ciepło i jej!